Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Witam Was w kolejnym filmiku dzisiaj. Postanowiłam omówić jedną surę z Koranu. Bardzo ciekawą. Mam nadzieję, że to Was zainteresuje. Jest wiele, wiele sur, 114 sur w Koranie mamy. Jedną z nich dzisiaj chciałabym omówić z Wami. Oczywiście przy współpracy naszych polskich uczonych, którzy przetłumaczyli nam tą surę na polski język. Chciałam Wam przeczytać tą surę i krótkie omówienie. Więc jest to sura 82 z Koranu. Nazywa się ona Al-Infitar, czyli tak jak urodziliśmy się, tak jak nas Allah subhanahu wa ta'ala stworzył. Więc ta sura, przeczytam Wam po polsku z translatorem naszych polskich uczonych, to nie ja. W imię Boga miłosiernego, litościwego, kiedy niebo rozdzieli się, kiedy morze się wzburza, kiedy groby zostaną wyrównane, wtedy każda dusza się dowie, co sobie przygotowała, co zaniedbała. O człowieku, cóż ciebie zawiodło względem tego Pana szlachetnego, tego, którego ciebie stworzył i ukształtował cię w harmonii i wymierzył proporcje. Ułożył cię w takiej postaci, w jakiej chciał. Cóż, otóż uręcz przeciwnie, za kłamstwo uważasz sąd? Zaprawdę nad wami są stróże szlachetni, którzy zapisują. Oni widzą, co wy czynicie. Zaprawdę sprawiedliwi będą szczęśliwi. Zaprawdę grzesznicy będą w ogniu piekielnym. Oni będą się tam palić w dniu sądu ostatecznego i nie będzie mogło oddalić się od tego.
Co ciebie poucza? Co jest dzień sądu ostatecznego? Jeszcze raz, co do ciebie poucza? Co to za dzień sądu ostatecznego? Tego dnia żadna dusza nie będzie w stanie nic pomóc innej duszy. Rozkaz tego dnia będzie należeć do Boga, do Allah subhanahu wa ta'ala. Ostatni dzień sądu ostatecznego. I tutaj chciałabym wam też oczywiście przy współpracy naszych uczonych, naszego imana, który jest uprawniony do tego, żeby transtetel, żeby omówić tą surę. A ja chciałam tylko przytoczyć jego interpretację tej sury Sura Al-Infitra. Ma 19 ajatów. Allah zadaje retoryczne pytania tym, którzy dali się zwieść jego łasce i myśli, że nie będą pociągnięci do odpowiedzialności za swoje czyny. W ostatnim wersecie tej sury Allah jednak przypomina nam, gdy sura dobiega końca, o niesamowitej równowadze w jednej, jakiej zostaliśmy stworzeni i że w dniu sądu ostatecznego nasz ostateczny los będzie wyłącznie w jego rękach, w Allah subhanahu wa ta'ala. Służy jego wzruszającym przypomnieniom o sile i autorytecie Wszechmogącego, a także wzywanie do rozważania decyzji, które podejmujemy w tym życiu i dołożenia starań, by podążać za Jego boskim przewodnictwem. I tutaj Allah subhanahu wa ta'ala wskazuje w tej surze, żebyśmy pomyśleli nad naszymi czynami. Niech Allah subhanahu wa ta'ala błogosławi nam, da nam hidaję. I love you. Assalamu alaikum.